Wasza część, wasz pokój. Proszę mi powiedzieć, jakie to są niefajne rzeczy.
To leci z dachu i tu odpada farba z tego. Z sufitu już kapie woda. Wyobraź sobie, ja śpię i na mnie wszystkie te takie drobinki spadają.
A powiedzcie mi w ogóle, kto gdzie śpi?
Ja śpię na górze. Filip tu, a Szymon tam na dole.
I też macie jedno biurko.
Tak.
Pytałam dziewczyny o to, jak miałyby zmienić swój pokój. To teraz panowie. Po kolei. Dobra.
Żeby mieć materac większy i łóżko nowe.
Jakąś na ścianę taką zdobek, na przykład tapeta.
A co lubi? Jakie tematy was interesują?
Sport.
Sport. Jaki lubisz sport?
Piłka nożna.
Strażakiem.
Chcesz być strażakiem? Ale to jest bardzo niebezpieczne zadanie.
Chciałbym pomagać ludziom i ratować.
Piłka nożna, strażacy, straż pożarna. A ty co byś chciał fajnego tutaj?
Policja.
Czyli służby jednak porządkowe. Bo mam wrażenie, że ta podłoga w ten sposób się pochyla.
Tak, bo ona stąd w tamtą stronę leci.
Nawet łóżka widzę, że są na takich klockach drewnianych.
A pod szafą tam widać, jak się obniżyła już podłoga.
A tutaj co, przepraszam, tak zerknęłam.
Zasady.
Co to jest?
Zasady w domu.
Szanujemy siebie nawzajem, nie krytykujemy innych.